Tung Tung Sahur wrócił do gry, wiesz?
Aha, no, no, no. A ja właśnie, nie wiem czy... Ej, no IShowSpeed jest u mnie w bazie!
Jak IShowSpeed?
No IShowSpeed.
Pokaż.
No chodź.
Gdzie ty jesteś?
W rogu.
W rogu, w rogu, w rogu.
No idź stąd tym IShowSpeedem.
Idę do ciebie.
Nie! Będzie kraść, pomóż!
Pomogę ci, pomogę. O, <laughs> dobra jest.
No dobrze, dobrze.
A no to jest IShowSpeed, to jest IShowSpeed.
No, wydupiaj z tą golarką.
Ej, dobra, teraz muszę iść do mnie, bo zaraz mi ukradną. Już widzę, że się czają tutaj ludzie.
A wiecie co jest najlepsze, widzowie? Pierwszy raz wszedłem tutaj na ten serwer, nic nie miałem, 100 dolarów. Wszedłem i ukradłem Brainrota, który daje 235 na sekundę.
Ale milionów?
Nie, tysięcy. Ale to i tak dobrze, gdy ja miałem 100 dolarów, zaczynałem tutaj, nie?
Ło. No tak, tylko pamiętaj, że masz po lewej coś takiego jak odrodzenie i musisz się odradzać, żeby ulepszać swoją bazę, wiesz?
Po lewej, a, okej, no.
I musisz mieć na przykład takie brainoty, żeby móc się odrodzić, nie?
Ale ten IShowSpeed tu jest.
Jest IShowSpeed u ciebie?
Cały czas. Pomóż mi, bo on znowu okradnie.
Już zamykam bazę, zamykam bazę, idę do ciebie. Tylko daj mi tam włącz, żeby dla znajomych, żeby mogli wchodzić do ciebie.
A jak to zrobić? Bo ja tu nie mam tego panelu.
Tam masz obok... Nie masz tego panelu?
Nie mam.
A, bo nie masz takiego jeszcze odrodzenia. No jest u ciebie IShowSpeed, ale nie mam jak wejść nawet, pomóc ci, wiesz?
Ja wychodzę stąd.
Patrz, on postawił jakąś wieżyczkę, on sobie klona dał i klon wyszedł, wiesz?
O, wyszedł. Aha, a jak oni się tak teleportują?
Mają takie bazy kupione.
A to za robuxy, nie?
Chyba tak, chyba tak.
I z tym IShowSpeedem. A myślisz, że to jest prawdziwy? Chyba tak.
Mi się wydaje, że to jest prawdziwe, bo ja widziałem, że IShowSpeed gra w Robloxa i gra w Steal a Brainrot.
I w sumie widać, że jest bogaty, bo ma te wszystkie pomagacze.
Tak, więc to może być IShowSpeed. Będzie jakiś event, widzowie, za niedługo Santa Fuse, bo jak na razie nic z tym się nie da zrobić, więc myślę, że za niedługo go odpalą, bo już jest również choinka, adwent kalendarz, czyli za jeden dzień będzie adwentowy kalendarz.
Czyli jak dobrze zrozumiałem, żeby się... Mam klikać odrodzenie, żeby ulepszać bazę, tak?
Tak. Zdobyć te brainoty i możesz wtedy się odrodzić i ulepszyć bazę swoją, co nie? Potrzebuję teraz aktualnie do zdobycia Trulimero Trulicina i Chimpanzini Bananini. Ich potrzebuję, aby móc się odrodzić. Patrz, jak u mnie już tutaj siedzą, idźcie mi stąd. Bije nas mieczem jakaś baba. Dostanie stołem, dostała stołem.
<laughs> Potrzebuję gangsterskiego fotera. Nie wiem, gdzie on go znajdę, ale...
W każdej bazie musi być Nubini Patatin.
O jest! To jest ten.
Gangster Footera.
Kupiłem go.
O, masz, no, gangster footer.
I co teraz?
A masz tego jeszcze pierwszego?
Tak, mam. Teraz mam obydwa.
No to możesz dać odrodzenie i się odrodzić.
Ale stracę te brainroty.
Wszystko stracisz, tak.
Kurde, to może lepiej na razie nazbieram trochę pieniędzy, co?
Nie, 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 bo i tak stracisz pieniądze, wiesz? Wszystko stracisz.
Aha, okej, czyli odrodzenie. Okej, odrodziłem się i co dostałem? Nic nie.
No tam mogłeś zobaczyć, co odblokowujesz.
A, mnożnik gotówki. A, i mogę teraz przełączać dla znajomych.
No, to możesz włączyć dla mnie, żeby było.
Włączyłem, ale...
O, patrz, jakie tu gościu ma dobre brainoty. Ty nie wiesz, co?
Ej, za 10 sekund się odblokowuje. Dawaj, Amgis go.
Dobra, to zamknę swoją. Trzy. I idziemy tam.
Żeby nie wstał. A ja kradnę.
O, kradnij, ja też kradnę.
Nie ma... O!
Kradnę!
Zombie tralala.
Jego dopiero ładuję go chyba dopiero.
Też biorę. Tak, tak. O, no, ładuję go dopiero.
Ładuję go, kradnę.
Idziemy jeszcze górę, idziemy jeszcze górę, dawaj.
Idziemy, idziemy, rozkradamy.
Wszystko, co tu ma.
Mam, zamykam bazę od razu.
Tak. O, ma, radioaktyw.
Ej, jego długo ładuję na ten, na...
Nie mam miejsca w Brainrocie. Nie mam miejsca, wiesz, u siebie.
To do mnie może.
Czekaj, muszę coś sprzedać u siebie. Dobra, sprzedaję tego.
Ja, radioaktywnego ma.
Tak, tak, widziałem, właśnie też chciałem go wziąć.
Niosę go. Leci za mną. Nie.
Tak, obudził się już?
Kolega go uratował jakiś.
Dobra, czekaj, czekaj, idę też. O nie, zamknięta już jest.
Kolega go uratował chyba.
Nie, aby były takie brainociki.
A tu drugi gumiś lata <laughs> jakiś.
<laughs> Widzę, on się taki duży.
Boneka, Amba Balabu i Brr Brr potrzebuję. Wiesz co Amgis musimy robić? Czaić się na tych, co się długo ładują na serwer.
Perochello limonchello.
Tak, ale tamten się długo ładował, no i fajnego brainota nam dał.
Brr brr patapim.
No.
Trulimero, Trulicina, Szympanzini, Bani strasznie ciężko jest zdobyć. Gdzie one są? Gdzie one są, widzowie?
Ja potrzebuję Boneki Ambalabalu.
Boneka Ambalabu.
O, mam Bonekę.
Boneca Ambalabu.
Why can't you let me rob?
Mów po polsku.
Why didn't you let me rob?
Po polsku.
A, po prostu czemu nie pozwolisz, żebym go ukradła? Przecież nie była AFK czy coś.
No, a dlaczego miałem ci ją oddać?
No stary, nie wiem, czemu ja tu w ogóle gram.
No co mnie to obchodzi? Ja też go chciałem.
Okej, miło. A, myślałam, oglądałam cię w dzieciństwie. Nieładnie, nieładnie.
No to dobrze.
<laughs>
<laughs> Widzisz, Amgis, oglądali mnie już.
Oglądam cię w dzieciństwie. To fanka, widzisz już?
Widzisz, mam fanów.
Nagrywamy dopiero tydzień, a mnie nie znają, a ciebie znają, nie?
No tak.
<laughs>
Mówię, że następnym razem mi się uda.
No okej, bro, okej, bro. Ale pozwalaj mi kraść jakichś losowych ludzi. Ciebie, nawet nie ciebie, innego gościa.
Ej! Ej, Gumiś, chodź do mnie. Zrobimy im pranka, chodź.
Idę.
Chodź tutaj, schowamy się w brainocie i ja zostawię otwartą bazę. Zobaczymy, czym...
<laughs> No, ja to będę miał ciężko.
Schowaj się w jakimś brainocie, no. O, schowaj się tu i czekamy na niej. Czy ktoś przyjdzie, czy ukraść? Zobaczymy. O, już idzie, <laughs> już chyba idą.
Dwóch idą, dwóch.
O, nie przyszli. Ej, nic nie biorą, nikt tu nie przychodzi, otwarta baza. Chodźcie, weźcie sobie, co chcecie.
A może ja ci ukradnę? <laughs>
Nie, Gumi, zostaw.
Tu każdy miły, ja wychodzę, jak tu taki każdy miły. Ej!
Kradnie ktoś mi mojego brainota. Z góry mi ktoś kradnie brainota.
Ej, co to? Babka! Ej, kradną brainrota za 5000, o co tu chodzi?
Chef Crabracadabra.
<laughs> O, 120 milionów.
Nie, bo ja go chcę. Ja go chcę.
Ja go chcę. Ej, Gumiś!
O nie.
Teraz zostaliśmy teraz zamknięci tutaj. Dobra, ja się odradzam. Jest Trulimero Trulicina, kupuję.
Trulimero Trulicina.
Tak, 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 jest super. Zostawcie mi Trulimelo, będę potrzebował jeszcze jednego wtedy. Gumiś, zostaw to!
Berrelli Flamingetto.
A przecież nic nie robię, ja nawet pieniędzy nie mam.
A ja widziałem, że chciałeś go kupić.
<laughs> Jak ja mam 17 tysięcy.
Chciałeś go kupić, widziałem to.
Jak brainrota mi kradnie.
Ballerina Cappuccina.
No nie, no i ukradł mi.
<laughs> Okej, ja potrzebuję jeszcze szimpanzini bananini.
Do 5000.
Oj, muszę to znaleźć.
I go sprzedał.
Wow! Leru, reu, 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 re!
To za
Kupuję go.
Leru leru leru.
nob i bambik.
O, zostaw mojego leu, reu, reu, re, re.
Daj mi dostęp do bazy.
Już ci dam, tylko... Chcesz mojego leu, reu, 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 re, re?
Nie, bo mnie rozkradają.
Weź sobie mojego, weź sobie, chodź tu, gumiś. Tutaj. Leu, reu, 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 re.
To nie bij mnie. <laughs> Leru, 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 lere.
Re, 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 re. Moja baza jest otwarta i nikt mi nawet nie chce przyjść ukraść. Kradnie mi brainota!
Tak? Łap go!
No już, już, co gościu, co gościu. Myślałeś, że mi ukradniesz, już wyszedł z serwera całkiem.
Już idę.
Tu na samym końcu, końcowa baza przyjdź. Odblokuję ją za robuxy i ja kradnę. Tu na górze ma, widzisz? Chodź, odblokowuję, razem kradniemy.
Mhm. Damy radę?
Mam nadzieję, bierz coś. Gumiś, gumiś!
No! Amgis!
Dul dul dul.
Szybko!
Szybko, szybko kradnij. Nie, zamknął mnie tu! Nie, gumiś!
Ja biegnę.
Ja jestem zamknięty.
Ja biegnę z brainrotem. Nie wiem, czy dam radę.
Kradną mi, kradną mi, kradną mi, tralala, tralala.
Ta babka ci kradnie.
Idę tam szybko, szybko, gdzie ona jest?
Już w bazie.
O, ukradła, ukradła mi, tralalelo moje.
<laughs>
Jest! Jest! Szimpanzini bananini!
Chimpanzini bananini.
Jest! Szimpanzini bananini!
A ja też go potrzebuję.
Tak!
Odkupuję go.
Nie, zostaw go, ja na niego długo...
Chodźcie, bro, chodźcie.
O, event się włączył, radioaktywny.
Chcę oddać, chodź, Amik, Amik.
Ona cię woła chyba.
Ja mam odrodzenie. Chcesz brainoty moje, koleżanko?
Bambini crostini.
Chcesz, możesz sobie wziąć, bo ja i tak mam odrodzenie.
To chyba nie Polka.
Albo się boi. To co, Gumiś, może ty se weźmiesz je?
Ja chyba nie potrzebuję, bo ja tylko na kampie na tego, na chimpanzini bananini.
Dobra, ja klikam odrodzenie. Uj, stracę wszystkie brainoty, no ale trudno, nikt nie chce, no to mogę je wszystkie stracić.
Czekaj!
Co?
To ja wezmę sobie jednak.
To weź sobie na górze masz najlepszego. Weź sobie go, idź sobie weź. Tylko nie bierz szympanzini bananini, bo ja widziałem, że tylko u niego stałeś.
<laughs> Ty to jednak za dobrze mnie znasz.
<laughs> No, weź sobie, weź sobie.
Leru leru.
Co?
Nie wiem, ale baza otwarta. Kto chce, może sobie tutaj wziąć co chce. Baza otwarta. Baza otwarta. Napisałem, że baza otwarta, może ktoś przyjdzie, sobie weźmie. Możecie brać co chcecie, tylko nie szympanzini, bananini i Trulimero Trulicina. To są dwa moje brainoty, których nie oddam. O, idzie sobie weźmie? Czy weźmie sobie coś? Zobaczymy, czy coś mu się spodoba. O, tego nowego chyba sobie weźmie. To jest nowy brainot z nowego eventu.
O, chimpanzini bananini.
Chimpanzini bananini.
Kupuję.
Masz szympanzini i bananini?
Mam. Znaczy jeszcze nie mam, bo może ktoś go wykupić nagle.
No to ja go wykupię.
Chimpanzini bananini.
Ja go wykupię.
Chimpanzini bananini.
Ona mi bierze. Zostaw go!
Chimpanzini bananini.
Mojego szympanzini mi
Idź stąd.
Chimpanzini bananini.
kradnie!
Możesz sobie wziąć, gościu, co chcesz.
No ty nobie.
Take my brainrot.
Ty nobie, ale noob jesteś.
Take, take, take. Co, zabrała ci szympanzini?
Tak. Ej.
Dobra, niech sobie weźmie, niech sobie weźmie, niech sobie weźmie, przecież pozwalam. Ja i tak tego nie potrzebuję.
A no tak.
O, idzie po kolejnego, idzie po kolejnego. Nie, bierze szympanzini chyba, dobra, bierze innego.
Trulimero Trulicina.
Bierze Orcalero, niech sobie bierze. O, ale mu zrobiłem dobrą bazę. Idzie po kolejnego jakiegoś, fajnie. Fajnie, bo ktoś naprawdę dostanie fajne brainoty, bo i tak bym je stracił. O, krabo limonetę sobie bierze. Na spokojnie możesz brać co chcesz, gościu. <laughs> A on mnie okradł już praktycznie ze wszystkiego. <laughs> Jeden mnie okradł ze wszystkiego. Bierz, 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 bierzcie.
Czemu pozwalasz ludziom kraść?
No bo ja i tak mam odrodzenie.
Traktoro dinozauro.
Dobra widzowie, wszystkie brainoty oddałem, no nie ma tu nic fajnego. Klikamy odrodzenie i odradzamy się.
Traktoro dinozauro.
Oj tak, fajnie. To teraz potrzebujemy szef Krabakadabra i Glorbo Frutodillo. Okej. Myślę, że to na pewno sobie ogarniemy w niedługim czasie.
Tripi troppi troppa.
I widzowie, jeśli chcielibyście więcej odcinków ze Steal a Brainrot, to napiszcie w komentarzu, a my się żegnamy razem z Gumisiem. Trzymajcie się, widzowie.
Na razie siemano.